Kiedy przychodzę do urzędu na przykład pracy, napotykam często na problem z komunikacją. Aby się dogadać, muszę przyprowadzić tłumacza. Dlaczego? Bo dzięki obecności tłumacza mam poczucie, że komunikacja będzie swobodna, płynna, spokojna. Nie będzie utrudniona z gestykulacją i domyślaniem się. Ja tego nie chcę, po prostu chcę przekazać dokładnie informacje. To jest dla mnie bardzo ważny temat. Następnego dnia przychodzę do urzędu z tłumaczem i czuję, że z nim komunikacja jest jasna. Kolejny przykład z mojego doświadczenia to spotkanie o pracę. Rozmowa kwalifikacyjna. W C V było napisane, że jestem osobą niesłyszącą. Wiem, że nie noszę aparatu słuchowego, mam prawo tego nie chcieć. Dla mnie nie ma takiej potrzeby, nie czuję, aby aparat mi pomagał, a pracodawca patrząc na mnie myśli, że potrafię słyszeć. Spytał się mnie, czy potrzebuję tłumacza migowego. Oczywiście, że potrzebuję. Widać było wtedy, że nie był na to przygotowany. Ostatecznie znaleźli tłumacza i rozmowa przebiegła dalej. Na końcu powiedział mi, że ta praca będzie dla mnie trudna, bo mam utrudniony kontakt telefoniczny. Ja odpowiedziałem, że mogłem nie przychodzić w ogóle na rozmowę w takim razie, bo przecież w C V wyraźnie napisałem, że nie słyszę. Czułem, że zmarnowałem swój czas. Po co ja zawieram wszystkie informacje, skoro i tak pyta o kontakt telefoniczny? Dla mnie to nie ma żadnego sensu. Czuję się niewidzialny w każdym miejscu. Nawet idąc miastem, ludzie patrzą na mnie i myślą, że jestem normalnym człowiekiem. Nie widać u mnie tej niepełnosprawności, nie noszę aparatu słuchowego. Dlatego czuję się wtedy niewidzialny.